Ilu kosmetyków potrzebujemy do pielęgnacji twarzy, aby była ona skuteczna? Często szukamy serum, kremu, peelingu, a nie mamy odpowiednio dobranego kosmetyku do oczyszczania lub nawilżania. Jak więc ułożyć tą pielęgnację twarzy? Zapytam o to doktor nauk chemicznych, kosmetologa, dietetyka i założycielkę Scura Alicję Śliwowską. Cześć!
Cześć.
Alicja, ile kosmetyków potrzebujemy do pielęgnacji twarzy, aby była ona skuteczna? Jakie jest takie podstawowe minimum?
Myślę, że takie minimum to tak naprawdę od 4 do 5 produktów. I gdybym miała wymienić to absolutne minimum, to na pewno jakiś porządny, dobry produkt do oczyszczania skóry, serum z antyoksydantami, coś, co będzie chroniło naszą skórę przed działaniem promieniowania UV, więc fotoprotekcja, i jakiś produkt, który będzie działał nawilżająco i regenerująco.
Okej, a jak ułożyć taką pielęgnację? Co na dzień, co na noc, jeżeli chcielibyśmy też działać aktywnie, właśnie wybrać retinoidy albo kwasy złuszczające?
To może zacznijmy od dnia, czyli wstajemy rano, oczyszczamy skórę. Myślę, że jeden raz w zupełności wystarczy. Następnie osuszamy delikatnie i po jakichś 10 minutach jesteśmy gotowi do dalszych kroków pielęgnacji. I ja tutaj rekomendowałabym jakiś produkt z antyoksydantami. Myślę, że forma serum sprawdzi się bardzo dobrze. Jest to taka lekka forma, znaczna większość tego typu produktów właśnie nie jest zbyt ciężkie, więc idealnie nadaje się do porannej pielęgnacji i dobrze sprawdza się pod makijażem. Więc serum na bazie antyoksydantów, w zależności od tego, co wybierzemy, czy witamina C, czy jej pochodne, czy niacynamid, który też jest antyoksydantem, czy resweratrol, czy karotenoidy, czy to octan zingeronu. Tak naprawdę mamy całą masę, cały szereg antyoksydantów, ale myślę, że to taki must have w porannej pielęgnacji. Kolejny krok to nawilżanie i jest to taki krok opcjonalny, ponieważ jeżeli dla nas serum, a następnie fotoprotekcja jest wystarczająca, to nawilżenie możemy, że tak powiem, przerzucić do wieczornej pielęgnacji. Więc myślę, że skóry suche będą bardzo chętne, żeby dołożyć ten punkt właśnie w postaci nawilżania, a skóry tłuste i problematyczne myślę, że będą zadowolone z opcji serum, a następnie fotoprotekcja, czyli w tej porannej rutynie mamy 3 produkty.
Okej, ale jeżeli jeszcze możemy zatrzymać się przy porannej pielęgnacji, dlaczego to oczyszczanie skóry rano jest tak ważne? Jeżeli wieczorem zrobiliśmy przykładowo dwuetapowe oczyszczanie, zrobiliśmy demakijaż, oczyszczenie skóry, to dlaczego też ważne jest, aby oczyścić skórę rano?
To jest genialne pytanie. Bardzo, bardzo lubię to pytanie, dlatego że gro osób nadal oczyszcza skórę samą wodą. Wydaje mi się, że to oczyszcza należy wsadzić tutaj w bardzo konkretny cudzysłów, bo jak wiemy, woda nie ma właściwości myjących, więc tak naprawdę de facto opłukujemy skórę wodą. Chodzi o to, żeby ją umyć. Bardzo dużo osób nie lubi myć skóry z wykorzystaniem produktów myjących rano, ponieważ mają taki argument, nie po to moja skóra w nocy regenerowała sobie barierę hydrolipidową, żebym ja to teraz musiała czy też musiał umyć. To tak nie wygląda, ponieważ pamiętajmy, że w nocy nasza skóra się poci, gromadzi się na niej kurz. Pamiętajmy, że też żaden kosmetyk nie wchłania się w 100%, więc mamy na powierzchni skóry pozostałości kosmetyków, które były aplikowane wieczorem i niekoniecznie chcemy z nimi wkraczać w nowy dzień, więc warto umyć skórę rano po to, aby przygotować ją na nowy dzień i na nową pielęgnację. Fakt, to oczyszczanie musi być łagodne, ale skuteczne, więc warto wybierać tutaj delikatne produkty myjące. To nie muszą być tak mocne produkty, jak na przykład te przystosowane do usuwania makijażu czy filtrów, więc może być to naprawdę bardzo łagodny produkt, łagodnie myjący, ale wtedy mamy pewność, że ta skóra jest dobrze oczyszczona i myślę, że bez tego faktycznie ani rusz. I zawsze takim kontrargumentem jest odpowiedź, no dobrze, ale co z płaszczem hydrolipidowym? Ja nie chcę go zmywać, skoro odbudowywał się całą okrągłą noc. Prawda jest taka, że płaszcz hydrolipidowy to nic innego jak mieszanina wydzielin gruczołów potowych i łojowych i u zdrowej, prawidłowo funkcjonującej skóry płaszcz hydrolipidowy odbudowuje się po około godzinie do półtorej godziny po oczyszczaniu, więc nie martwmy się, on zdąży się odbudować. Dalej będzie pełnił swoje funkcje na powierzchni naszej skóry, więc myślę, że jednak to oczyszczanie warto przeprowadzić rano i faktycznie od tego zacząć pielęgnację poranną.
Okej, wiemy, co stosować na dzień. Oczyszczenie skóry, antyoksydacja, nawilżenie, jeżeli czujemy, że skóra tego potrzebuje, ochrona przeciwsłoneczna. A co z pielęgnacją wieczorną? Jakie tutaj etapy są wskazane?
Idąc tym minimalizmem pielęgnacyjnym, możemy użyć tego samego produktu do oczyszczania, który został przez nas użyty w porannej pielęgnacji. Tylko warunek jest taki, że jeżeli mamy na powierzchni skóry filtr i makijaż, stosujemy go po prostu razy dwa. Czyli myjemy dwukrotnie skórę i przechodzimy do dalszej pielęgnacji. I tak naprawdę to serum, które było zastosowane rano, może być również wykorzystane wieczorem, bo znaczna większość antyoksydantów ma także dodatkowe działanie. Przykładowo witamina C i jej pochodne wyrównują koloryt skóry, więc też mogą sobie działać wieczorem, ale takimi perełkami wieczornej pielęgnacji są przeznaczone do tego składniki aktywne i tutaj oczywiście mowa o kwasach i retinoidach i właśnie one moim zdaniem idealnie pasują do wieczornej pielęgnacji, ale z racji tego, że nie każda skóra może sobie pozwolić na ich codzienne stosowanie, to można przeplatać i jednego dnia użyć na przykład produktu z porannej pielęgnacji właśnie w formie wyrównania kolorytu i nawilżania plus regeneracji, a kolejnego dnia postawić albo na kwasy, albo na retinoidy i właśnie iść troszeczkę w taką mocniejszą pielęgnację.
Okej.
Czy zgodzisz się z tym, że mniej znaczy więcej? Szczególnie na początku, kiedy uczymy się naszej skóry, słuchamy też jej potrzeb i chcemy dobrze zbudować tą pielęgnację.
Zdecydowanie tak. I choć wiemy, jak bardzo ciężko jest być minimalistą, czy też minimalistką pielęgnacyjną w czasach, kiedy mamy wszystko na wyciągnięcie ręki i wielu specjalistów kusi nas coraz to nowymi, mówiąc kolokwialnie, polecajkami. I świetnie, że mamy do tego dostęp, bo tak naprawdę możemy sobie wybrać coś, co jest dla nas najlepsze. Ale taki skin minimalizm to uważam taki nieśmiertelny trend współczesnej kosmetologii z wielu przyczyn. Po pierwsze, jest to kwestia też finansowa. Wiemy, że nasz portfel na pewno nie będzie płakał z tego tytułu, że postawimy na pielęgnacyjny minimalizm. Kolejna kwestia jest taka, że my wiemy, co nam służy, a co niekoniecznie. Bo jeżeli naraz wprowadzimy do pielęgnacji, teraz mówię tak przykładowo, witaminę C, kwasy złuszczające, retinoidy i niacynamid, może okazać się, że skóra zareaguje konkretnym wysypem, będzie podrażniona i tak naprawdę nie będzie nam łatwo ocenić, co do tego podrażnienia doprowadziło i który produkt należy wyeliminować. Więc też uważam, że należy powoli, tak stopniowo wprowadzać składniki aktywne, uczyć, tak jak mówisz, tej skóry i przyzwyczajać ją do poszczególnych składników. I jeżeli ta skóra będzie w dobrym stanie, będzie prawidłowo reagować na pielęgnację, zawsze możemy dodać coś więcej i wtedy po prostu ta skóra będzie lepiej reagować niż taka pielęgnacja bardzo złożona, w jednym czasie wprowadzenie wszystkich składników aktywnych raczej nigdy nie kończy się dobrze.
Okej. Często jak mamy problem skóry, to chcemy jak najszybciej na niego zadziałać. Szukamy idealnego serum, kremu, maski, peelingu. Czy dobrze, że idziemy od tego, czy jednak powinniśmy zrobić krok w tył i sprawdzić tą podstawę pielęgnacyjną?
Absolutnie krok w tył i sprawdzenie podstaw pielęgnacji, bo nawet najcudowniejszy preparat z retinoidami, najbardziej rekomendowany przez specjalistów, czy też jakiś preparat z kwasami czy niacynamidem, nigdy nie da nam super efektów, jeżeli podstawy będą zaniedbane. Czyli idziemy krok w tył i dbamy o podstawę pielęgnacji, jaką jest przede wszystkim dokładne, delikatne oczyszczanie. Dbamy o odpowiedni poziom nawilżenia. Pamiętajmy, że nie tylko od zewnątrz, ale też od wewnątrz, czyli spożywamy odpowiednią ilość wody w ciągu dnia. Później wspieramy regenerację bariery naskórkowej, czyli uzupełniamy ewentualne braki ceramidów i innych elementów budulcowych tej warstwy rogowej, a właściwie tego cementu międzykomórkowego, który wypełnia nam przestrzenie między komórkami warstwy rogowej. I jeżeli te podstawy są zaopiekowane i skóra nie jest nadmiernie reaktywna, czyli nie mamy uczucia ściągnięcia, pieczenia, dyskomfortu po myciu, skóra nie jest zaczerwieniona, to wtedy jak najbardziej możemy iść dalej i wprowadzać poszczególne składniki aktywne do naszej pielęgnacji.
Super. Wspomniałaś wcześniej, że możemy niektóre kosmetyki stosować tak samo na dzień i na noc, ale czasami jest tak, że dany preparat jest stworzony specjalnie do pielęgnacji porannej lub wieczornej. I dlaczego to jest też takie ważne, żeby zwracać właśnie uwagę na to, które kosmetyki możemy stosować rano i wieczorem, a które są stworzone na przykład tylko na ten wieczór?
Dlatego, że też chodzi bardzo mocno tutaj o stabilność składników aktywnych. Nie każdy składnik aktywny, który działa cuda dla naszej skóry, jest stabilny i na przykład może ulegać destabilizacji pod wpływem działania promieniowania słonecznego, a tego nie chcemy. Więc tak naprawdę warto czytać opis na etykiecie kosmetyku i słuchać rekomendacji producenta, ponieważ każdy technolog, naprawdę gwarantuję to, każdy technolog wkłada bardzo dużo serca w to, żeby ten produkt był stabilny i też na pewno bierze pod uwagę wszystkie aspekty, jeżeli chodzi o stosowanie tego produktu. Więc jeżeli producent rekomenduje nam, że ten produkt zaleca stosować w wieczornej pielęgnacji, uważam, że należy się bardzo mocno tymi rekomendacjami sugerować. I znam osobiście przypadki, gdzie na przykład dana osoba stosowała produkt z filtrami wieczorem, bo bardzo lubiła dany krem, no i nie widziała w sumie problemu, dlaczego on nie może być stosowany na noc. Teoretycznie może, ale tak naprawdę po co nam fotoprotekcja w nocy?
Dokładnie. Podsumowując, zwracamy uwagę na to, co mamy w swojej kosmetyczce, zanim będziemy dobierać kolejne kosmetyki. Jeżeli chcemy poradzić sobie z jakimś problemem skóry, to nie zaczynamy od kosmetyku aktywnego na ten problem skóry, tylko sprawdzamy najpierw tą podstawę pielęgnacyjną.